W imieniu dyrektora Bogatyńskiego Ośrodka Kultury, jak i wszystkich pracowników chciałem zaprosić do kina Kadr na siedemnasty Nyski Festiwal Filmowy, który łącznie odbywa się od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego września. U nas są grane trzy seanse od czwartku do soboty. Sam Nyski Festiwal tworzony jest przez fora filmowe regionalne, głównie po stronie niemieckiej, ale również i czeskiej i polskiej. Są to filmy zazwyczaj niezależne. Sam program Nyskiego Festiwalu Filmowego rozróżnia kilka kategorii, w których są różne filmy i są to oczywiście filmy fabularne, dokumentalne. Też dużą popularnością na tym festiwalu też cieszy się przede wszystkim konkurs filmów krótkometrażowych, ale też są też inne działy, które skierowane są również dla młodszych odbiorców. Czwartek dwudziestego czwartego września o godzinie dziewiętnastej gramy film pod tytułem Bruno Manser – Głos lasu deszczowego. Jest to szwajcarska, dosyć poważna produkcja, która przede wszystkim skupia się na y, biografii Bruno Mansera, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku udał się do dżungli Borneo w poszukiwaniu doświadczeń wykraczających poza współczesne cywilizacje. I tam spotyka nomadyczne plemię Penan, które zmienia jego życie na zawsze. I od tamtej pory Bruno Manser poświęca się ekologii przede wszystkim, a jest to główny temat całego Nyskiego Filmowego Festiwalu i walczy przede wszystkim z wycinaniem lasów deszczowych. Z konkursu filmów fabularnych y, gramy w piątek dwudziestego piątego września o godzinie dwudziestej film pod tytułem Właściciele. Jest to czeska produkcja reżysera Jiří Havelka, który tak naprawdę jest bardziej aktorem niż reżyserem. W sumie jest to jego debiut, jeżeli chodzi o filmy pełnometrażowe. I sam temat opowiada o y, grupie właścicieli budynku mieszkalnego, która spotyka się wieczorem przy dużym stole nie mo- i, no i oczywiście jest różnorodna. Y, muszą oni podjąć decyzję dotyczącą domu, który wymaga remontu. I tutaj są zderzane y, różne, różne środowiska z społeczeństwa w jednej grupie, które mają podjąć jakąś poważną decyzję. Temat wydaje mi się bardzo ciekawy. Sam reżyser ma doświadczenie w filmach komediowych, więc możemy tu się spodziewać dobrego humoru, który w sumie kończy się dramatem, więc też fani Smarzowskiego mogą coś tutaj wynaleźć. Sam film trwa dziewięćdziesiąt sześć minut.
Ticho!
Z tego nie ma wyjścia. Ciebie też udupią.
Również ciekawą propozycją wydaje się film pod tytułem Supernowa, który gramy w sobotę dwudziestego szóstego września o godzinie dwudziestej. Sam tytuł y, mówi o wypadku samochodowym, w którym zamieszany jest polityk. Akcja dzieje się na y, wiejskiej drodze. Y, Bartosz Królik, który jest reżyserem tego tytułu, jest w sumie bardzo obiecującym reżyserem według Polskiej Akademii Filmowej, gdyż za ten tytuł dostał Orła, również dostał Złotego Lwa na festiwalu w Gdyni. siedemdziesięciopięciominutowy materiał, e, który nagrał Bartosz Królik, e, jest bardziej dramatyczny niż, niż komediowy, więc możemy się tu spodziewać mimo wszystko e, jakiejś krytyki systemu czy sa- samych środowisk społecznych. Nyski Festiwal Filmowy w naszym kinie gości już od kilku lat. Sama inicjatywa wspierana jest przez około dwadzieścia kin rozsianych w naszym regionie. Bilet w naszym kinie na seans kosztuje piętnaście złotych. Ja sam zachęcam do eksplorowania tego typu filmów, gdyż są to filmy no, zupełnie inne niż filmy rozrywkowe, czy nawet filmy artystyczne kręcone z rozmachem. Twórcy bardziej tutaj inspirują się tytułami minimalistycznymi, czyli zaglądają do takich tytułów jak na przykład dwunastu Gniewnych Ludzi, czy samej twórczości Orsona Wellesa albo Alfreda Hitchcocka. Jeszcze raz gorąco zapraszam. Mam nadzieję, że zaeksplorujecie kilka tytułów i propozycji i sam też festiwal. Dziękuję, trzymajcie się, hej.